Gospodarce po dziadku. To trzeci odcinek bodajże. Tak. O! Nową funkcję widzę, że tu odkryłem. Coś przycina, ale nie wiem dlaczego. Dobra, odpalamy. Teraz tak, opuśćmy sobie. Włączmy, ale nie, nie, nie. Podnieśmy, bo my się musimy ustawić teraz na... Tutaj się ustawiamy. O. I teraz lecimy z pokosem słomy. Będziemy zbierali, dlatego że mamy już co prawda kiszonkę, ale tutaj chcę to w belki zrobić. Nie wiem jeszcze, jak to zwiozę, ale no na razie to będę chciał pokos zrobić z tego. Zobaczymy. Tu wyjdzie nam kilka tych przejazdów. Dobra. Podniesiemy sobie. Całe szczęście, że ja sobie to mogę do góry zrobić i obrócić się. I teraz sobie, o, cyk, opuszczamy i gaz. I jedziemy, moi drodzy. Będzie tutaj trochę tych pasów trawy. I tak myślę, żeby może w dzisiejszym odcinku zainwestować w sumie w owce. Ponieważ tej trawy mamy tutaj naprawdę bardzo dużą ilość, a owieczki będą chętnie z tego korzystały. No i dużo im dużo nie mają wymagań. Bo tylko trzeba im dostarczyć siano albo trawę. I to już jest wszystko. No i produkcja wełny sama się robi. Także myślę, że chyba tutaj się to zrobi. Na polu numer 10. Tam postawimy chyba, bo tak będzie najbardziej efektywnie. Tak myślę.
Tu sobie jeszcze objedziemy tak. O. Dobra. Cofniemy. No tu widzę, że nam się słup troszeczkę słup nam przeszkodził. Okej. Nie będziemy się bawić, tylko po prostu sobie objedziemy tak. I tyle, ile wyjdzie tych pokosów, to wyjdzie. <clears throat> Kolejny żmudny dzień, że tak powiem. Znaczy pracy, bo to czerwiec. Pole, mamy tu pole obok 53 z pszenicą. Trochę nam też urosło. Trzeba będzie zaraz oprysk zrobić, bo nawóz był dany. No i potem żniwa. Myślę, że będą żniwa. Tylko my nie mamy, no właśnie, trzeba było jeszcze jakieś pole dokupić może. Albo to może w przyszłym sezonie na nowy rok jakieś się weźmie, bo tu mamy jeszcze las. W ogóle zapomniałem o tym lesie. Tu. Tu jest las, który jest nasz. I też by się trzeba było nim trochę zająć, ponieważ wycinka i do tartaku, tylko niestety, ale ceny nie są, że tak powiem, zadowalające. Okej. Obrócimy się w drugą mańkę. O. I cyk, jedziemy. No i oczywiście mógłbym do pracownika puścić, ale z takim sprzętem to człowiek sobie samemu może czasami pojeździć. Może to nie jest jakiś nowy, ale jak na to, co tutaj mamy, to wystarczy. Tutaj żeśmy objechali sobie ten jeden przejazd dookoła, żebyśmy mieli sobie go już z głowy. I teraz po prostu będą 5 przekosów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze ze dwa pokosy będą na pewno tego do pozbierania. Tam takie skrawki, widzicie. Coś tam się coś ominie. Więc tak to będzie. No, ale najważniejsze, żeby te <clears throat> największe przejazdy sobie zrobić.
Myślę właśnie, że tutaj się wystawi jeszcze. O. I się tutaj to zgarnie. Elegancko. Zobaczymy, co my tutaj. No. No to będą 2, 2, 2, 3. Myślę, że taka ilość na owce, jak sobie kupimy, tylko tak się zastanawiam, gdzie to pastwisko postawić. Myślę, że niby mam miejsce na to i można by koło naszej gospodarki postawić tą gospę z owcami, czy gospę z owcami, te owce położyć, albo przy nowym placu, który mam tam. Tylko że wiadomo, że będzie tutaj dość długa droga do wożenia, no bo tu jednak jest trawa. No i odwóz będzie duży, nie? Odwóz będzie długo trwał, bo na jedną taką nawet ile by było? Ze 100 tysięcy może? No, ze 100 tysięcy może by się uzbierało tej trawy. A tak to jakbyśmy tu postawili, to naprawdę byśmy mieli, o, byśmy mieli blisko, bo tak naprawdę byśmy kosili tylko i automatycznie ją wrzucali. I nie wiem. <clears throat> Zobaczymy. Myślę, że może tutaj byłby dobry pomysł. Bo byłoby blisko, w sumie dużo takie pastwisko by chyba nie zajęło, nawet tam w rogu byśmy postawili je. I nie byłoby chyba to... Też chodzi tu o czas, nie? Żeby nie jeździć z jednego krańca na drugi kraniec gospodarki. Bo nigdzie indziej tak nie widzę. To w sumie trawa jest. Tak naprawdę tylko by się przyjeżdżało kosić, zgrabiać i podawać im, nie? Bezpośrednio nawet. Więc myślę, że chyba tu się tą gospodarkę, nie gospodarkę, tylko tą te owieczki postawię. Zobaczymy w ogóle, mamy 800 tysięcy, a nie mamy praktycznie w większości sprzętów, które byśmy musieli mieć. Dobra. Dobra. Polecimy sobie tak. Jeszcze. Żeby coś tutaj zgrabić. Jeszcze to. O, tu ten pasek. I zaraz zobaczymy, jak to nam wyjdzie z tym pastwiskiem.
No i nam tam został jeszcze fragment zjechania, do zebrania. Jeden przejazd. Jeden czy dwa? Jeden chyba. Z tego co widzę. No, 3, 6. Będzie około 11 10, 11 przejazdów. Tak naprawdę. Bo tam się jeszcze zbierze. Okej. Też nie wiem, czy nie będzie za głośne w kabinie. Ale może akurat damy radę. No. Trzeba tu trochę cofnąć. Idziemy do lewej. Sobie to zebrać. Elegancko. Myślę, że potem się wróci z tym, bo tu i tak tam jeszcze tamto zbierzemy i zrobimy powrót. No to w sumie gdzie nie jest wykoszone, możemy było zrobić pastwisko. Duże, duże, duże nie jest. Nie, dużo miejsca jest, ale starczyłoby chyba, myślę, na to, co chcemy. Dobra, tutaj tak już się zwęzimy. Wiecie, każda trawa się, że tak powiem, liczy. Na wagę złota jest. Dobra, jedziemy. Jeszcze sobie tutaj no tak, tutaj myślę, że tutaj gdzie nie jest wykoszone. W tym rogu by się postawiło pastwisko. Tylko też by trzeba było tej drogę zrobić. No i zebrać ten jeden pasek chociaż z przejazdu tam, bo na pewno będzie to. Dobra, złożymy. <clears throat> Jedziemy odwóz zrobić. I właśnie będziemy sobie... Musimy tu przyjechać z samozbierającą i ten jeden pasek zebrać. Bo to jednak będzie z 15 ton. To się nam zawsze 15 ton jest, a jak nie ma, to wiecie. Chociaż to i tak dużo będzie tego, tej trawy. Mimo wszystko, ale <clears throat> krowy jeszcze mamy. A jak nowa inwestycja, to wiecie. O! Dobra, puszcza nas. Uff. Już się bałem, że nas... Dzięki. Że nas nie będzie chciał puścić, tylko wymusi. Czy my wymusimy, no. Bo tak naprawdę my żeśmy wymusili mu zatrzymanie się.
No ale jedziemy sobie do farmy. Sygnalizujemy już skręt. Jeszcze będziemy skręcali. Już wszystko możemy wjeżdżać. Dobra, dobra. On za nami? Nie, pojechał prosto. No i git. Tu jest w ogóle droga przerąbana, powiem wam. Takie wyboje. Ja myślę, żeby może tutaj, od tutaj, może tutaj tą gospodarkę jeszcze. Ale to wiecie, tu jest też fajna gospodarka w ogóle. Ja muszę z Januszem pogadać. Czy on mają na sprzedaż, ale tam mamy w sumie, tu też nie ma krowy, byśmy tam krowy są. No, tak jak to widać, ciężko. No wąsko tutaj jest. Z drugiej strony też, jak sami widzicie, ciężko z przejazdem. Jeszcze jak tutaj się na tym wiadukcie dwa auta zmieszczą, tak jak ja już się nie będę mógł mieścić, no to muszę sam przejechać. Bezpieczeństwem. O, widzicie? O tak właśnie. A ja tym ciągnikiem wolę jechać jednak łuk zrobić większy. No nigdy nie wiadomo, jak to, wiecie. Tu już się zaczyna chodnik i tu już jest coraz węziej. Później teraz się weź wymijaj. Takim z jednym i drugim, nie? Póki nie ma, to ciśniemy gaz. No, jedzie się. No, musimy ustąpić, niestety. No, widzę, że za mną jadą. Myślałem tak, mam pole to 10. Na tym polu numer 10 by można było coś też wymyśleć. Zresztą możemy było zostawić typowo pod kury, pod krowy. Żeby krowy z tego pola, bo dziesiątka w zupełności wystarczy na krowy. Tutaj o tamtym polu to o owcach myślałem. Bo wiadomo, zwiększymy ilość krów, to też będzie brakowało nam potem, nie? A jednak owce nie będą, owce nie potrzebują tyle trawy. To im wystarczy dać do pełna i one sobie już tam będą dłubać i jeść to powoli, nie? Tu jest też ten zakręt taki ostry.
Dobra. Odstawmy sobie maszynę. A musimy się i tak przepiąć na naszą, ale karawan za nami. Ja myślę, że można było maszynę sobie tutaj spiąć. Delikatnie ją tu. O. Do przodu. O. I elegancko. Niech sobie on tutaj stoi. My się musimy tu podpiąć. Dobra. Wsteczny. Zarzucę. Jest. Automatycznie. Jedziemy. Bo tam trzeba to zebrać ten jeden kokos. Bo to szkoda, bo to będzie galancio tej trawy. A nie ma sensu. Nie ma sensu, żeby nam to przepadło. Dobra. No i jedziemy. To powinno być te takie lustra. Powinni tutaj zamontować na tej wiosce, ale no nie ma tych luster. To trudno. Nic się nie stanie. No, przynajmniej też to jest szybsze od Ursusa, nie? Bo tu 41, tamten 30, 30 chyba 1. O 10 jedzie szybciej, czy o <clears throat> 11 nawet bym powiedział. No i tunele trzeba zrobić, warzywka, bo to też w sumie dochodowy biznes, ale zobaczymy, na razie to czerwiec jest. Muszę jeszcze kupić opryskiwacz przecież do nawozu. Co prawda mam taki jeden mały, ale on już nie domaga, że tak powiem, na tych polach. Trzeba jeździć z paletą jeszcze jedną tych nawozów. To lepiej wolę sprzedać, wystawić, sprzedać tamten za grosze, nawet za 1000 zł czy za 1500, <clears throat> a kupić coś takiego, co już będzie naprawdę <clears throat> porządne. I jak raz zatankuję, to nawozem to starczy na te pola, co tutaj mam, tak? Dobra, to jest, zwolnimy. To wariaci jeżdżą, naprawdę, mówię wam. <clears throat> Tak, tu są te łąki. <clears throat> No i już widać te pola pszenicy. Tu gdzieś był przejazd. Nie wiem gdzie właśnie. A, dojechaliśmy do siebie, dobra. Zobaczymy jak tam. No tu ładnie już rośnie nasze pole. Ale tu właśnie trzeba jeszcze będzie oprysk zrobić jeden. Aj, mogę jechać drogą. A, to szybko na skuśkę przez pole to nic nie stanie. Dobra, jedziemy sobie tak. No, bo tu mamy. Możemy sobie tak pozwolić. Dobra, lecimy sobie tam. I teraz trzeba to będzie sobie ładnie rozłożymy już. I tu myślę, że gdzieś odtąd możemy sobie załączyć. To dużo raczej nie będzie. I to jednak mimo wszystko, zobaczcie, 40%, nie? To się tak mówi. Nie, ale to jest o, zobaczcie, 5000 już. I tu sobie to przejedziemy. No to będzie akurat stówka. Przyczepa samozbierająca pęknie. No, to na luzie. No. Dobra. Staniemy sobie tutaj, tak żeby nam nie przeszkadzało. A, jest brudny, trzeba będzie go umyć. No ale nic, dobra. Teraz tak. Zakupy, zakupy, zakupy. Budowa, budowa. To była chyba budowa, nie? W budowie to były. Musimy poczekać chwilę. Teraz tak. Zwierzęta. Owce. Za 100 tysięcy. Jak to wygląda w ogóle? Zachodzi na inny obiekt. Kupiliśmy. Tylko sprzedaj przede wszystkim.
Dobra. Czyli mamy coś takiego na 65 owiec. No dobra. Ale ja bym chciał... Czekajcie, jak to w ogóle... Aha, tu się daje. A tu one są. Nie, no to w sumie... Ty, a jakby dać... Tę... Nie w tę stronę. W tę stronę. O, tak. Że sobie tu podjeżdżasz, nie? Przykładowo. O, pyk. Dobra. No myślę, że bajka, nie? Bo to jest schowany za lasem, to nie zwieje. Fakt, że 200 tysięcy poszło. Gdzie tu się tutaj to kupuje? Tu gdzieś się powinno kupować owce. Nie wiem, tu? No dobra. A, tutaj się kupuje. Dobra. To kupmy tak. Owce dają wełnę, która... Dobra. Czyli czy ta będzie... Aha, bo to są też... Dobra. Myślę, że możemy kupić tu 60. Zakup 32 tysiące. <clears throat> Proszę bardzo. Niech nam się tę grę zapisze. I mamy nasze owieczki. Pięknie to wygląda. Baranki. Owieczki, baranki, jak zwał, tak zwał. Dobra, trzeba teraz im dać jeść. <clears throat> A pokaż tu właśnie, o co chodzi tu. Nie, nie. Proszę mi otworzyć. Aha, a tu można wejść do nich. A to? To nic nie robi. Dobra. W takim razie pędzimy, żeby im dać jeść. I tutaj nam chodzi. Dochodowy biznes by był, ale może jeszcze jak się będzie opłacało, to może jak się nam zwróci po pierwszym sezonie, to może kupię jeszcze jedną. Tylko albo jakąś postawimy taką naprawdę wybitnie dużą. No to wszystko zależy od owieczek. Dobra. Ojej. Dobra. Skręciłem. Dobra. Teraz. No i. Dobra. Pyk. Sypmy im trawę. Jak to pięknie. Proszę pokazać. To się tu im napełnia. Trawka. Pytanie, czy to jest... No właśnie. Ile one mają tutaj tego pokarmu? No tu chyba by się... 8,5. A pokaż mi owce. No niby jeszcze by weszło. No dobra, to jeszcze zbierzemy coś tutaj. 8 to około 11 myślę.
Że około 11 to tak 11 tysięcy to one przyjmą. Czyli muszę jeszcze 5 tysięcy zbierać. Szybko się to zbiera. No, w tej trawy tak. To jednak będzie. Ale w sumie to z jednej strony to też trzeba zrobić tak, żeby tą trawę gdzieś zmagazynować. Trzeba tu halę postawić. Przyjdzie zima i co? Szlak trafi. Albo na kiszonkę po prostu, ale to też jest bez sensu. To muszę mieć na zimę przecież, nie? <clears throat> Muszę mieć tutaj na zimę, żeby one zimą nie poumierały. W sumie w belki też mogę pójść, zbelować to i <clears throat> tutaj na magazynie. Czekajcie, to źle podjechałem. A to jest dobrze to zrobiłem, że tak postawiłem, bo tu mogę sobie zawracać właśnie fajnie. To jest w sumie też dobry pomysł, że tak się postawiłem nie przy brzegu, a to takie rondo można wtedy sobie zrobić. O. I teraz elegancko tu podjedziemy. Delikatnie. Sypniemy im trawy. Niech to pełno mają w korytkach. Owieczki. Żeby o, sprawdzimy ile? 11, no tak jak myślałem, 11,5. No i dobra. A teraz pytanie, co jeżeli ja bym tutaj wysypał to? No bo tutaj chyba raczej nie wiem. Tu coś jeszcze jest w ogóle jakaś... Nie, to chyba na sprzęt do... Tak, to chyba na sprzęt. Dobra, to ja myślę, żeby... Tak, tylko że no właśnie. To postawmy jeszcze tu halę. A co się będziemy... Tylko że halę musiałbym postawić po zebraniu tego. Tak naprawdę. Chyba że halę tu postawić im? Nie. No, to by trzeba było to zebrać. Zebrać to. Albo gdzieś tutaj to nawet wykiprować. Dobra, ja mam pomysł inny. To trzeba belki zrobić. Nie ma innego wyjścia. To jeszcze zbierzemy.
A resztę po prostu zbelować. Zebrać, postawić halę i belę na halę. Po prostu. Najszybszy sposób, żeby... Tak, to zawieziemy na krowy i tutaj trzeba przyjechać po prostu z belarką i to zbelować. No ale to myślę, że <clears throat> ja sobie to zrobię w następnym odcinku, a to sobie zostawimy na razie tutaj. O. Także sobie tu zgasimy go. Niech se stoi. A, kogucik wyłącz. No. Także mamy wielki zakup i przyszłościowe plany.